Cześć moi drodzy, w drugiej odsłonie Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Sytuacja wygląda tak, że ja wyjąłem podstawę akumulatora i akumulator, żebyśmy mogli tu elegancko sobie gdzieś postawić kamerę i nagrać tą wyciąganie tej wtyczki czy gniazda. To jest bardziej jak gniazdo, a tutaj występuje wtyczka, nie? jeden K zero dziewięć trzy siedem sto dwadzieścia pięć A. Skrzynka o takim numerze. I my, ja stawiam tu kamerę i wyciągniemy tą wtyczkę, spróbujemy ją rozpinować, wyjąć ten pin, który jest nam potrzebny i przepiąć w inne gniazdo. Tak chyba będzie lepiej, nie? Widać. Nie będzie rura zasłaniała. Patrzcie, co od razu na dzień dobry znalazłem. Widzicie? Zielone. Tu coś było, albo gdzieś się przygniotło, albo coś gdzieś weszło pod krawędź. To jest urwane, nie? O. To jest jakaś przedłużka z zewnątrz do zewnątrz. Dobra, to trzeba potem zlutować. Moi drodzy, mamy to. Jak to w ogóle wchodzi? To wchodzi tak. Tak wchodzi w gniazdo. I to tak, pin mój jest dwadzieścia trzy. Ten. Czyli jak to wchodzi tak, to to jest ten. A gdzie chcę przenieść? Na siedemnaście lub trzynaście. Ten i ten. To to są obok tej kreski. Ej, coś tu źle wkładam? Nie, dobrze wkładam. To to są ten i ten. Ten lub ten. Czyli stąd tu. Stąd tu. To jest ten przewód. Ten żółto, widzicie, ten gruby to jest cztery milimetry kwadrat. No pytanie, jak on sięgnie, bo on tutaj do wyciągnięcia, to on tam skory nie będzie, nie? To trzeba będzie poprze-, poprzewlekać i wsadzić go tu, ale myślę, że sięgnie spokojnie. Tutaj, tu albo tu. Tu będzie miał bliżej, czyli w pin numer, w ten będzie miał bliżej. To, to raczej w ten wejdziemy. I to jest bezpiecznik dwadzieścia lub osiemnaście, tak? To, no nie wiem, który teraz, ale to bez znaczenia. Jak wyjąć takiego pina? Moi drodzy, patrzcie, widzicie te fioletowe tu rzeczy? Wszystkie fioletowe rzeczy, które się gdziekolwiek znajdują w tych naszych autach, we wtyczkach lub gniazdkach, to są blokady. Wszystko, co fioletowe, należy pchnąć, wypiąć, przesunąć lub coś tam z tym zrobić, nie? Na przykład w takiej wtyczce, zobaczcie, tu coś odepnę. Też jest, o tu nie wiem, czy zobaczycie. Widać to? Widać. Tu też jest fioletowa blokada, którą trzeba wypchać. To jest blokada przeciw... No to blokada blokująca piny. No o tak, o. Przesuwamy ją, to wyskoczyło, teraz jej nie zapniecie tam. Do zapnięcia wtyczki blokada musi być zapięta. Blokada się zapina, jak są piny dobrze wsadzone, nie? Czyli co? Spróbujmy wyjąć tego pina.
Tego pina. Może być opornie. Bierzemy sobie to, czyli wy, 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 wyjmak, wy, wyjmak. To są bardzo nietypowe gniazda wtyczki. Wiecie, o, ale czułem, jak się skrzydełka rozłożyły, jak się czy tam bardziej schowały. I spróbujmy wyjąć ten żółty. Myślcie, że go paluszkami tam wyjmiecie. O! Widzieliście? Petarda. To jest taki wielki, grubaśny pin. Taki wielki, grubaśny pin. O. On ma swój numer oczywiście, ma zajebistą uszczelkę. No i teraz trochę zabawy, żeby podepchać go między tutaj tymi wiązkami, gdzie on tu, tutaj wchodzi. E, można sobie rozciąć, można sobie rozciąć jak najbardziej tą trytkę. O. I ta trytka pozwoli nam wyjąć, ała, pozwoli nam wyjąć wiąchę stąd i w miarę ją tutaj trochę można próbować formować, nie? Dobra, gdzie, gdzie ty idziesz tutaj w środku? Tu, a masz wejść tu. No bo ta, tak, tak na krzyż go nie chcę, nie? Wiecie, on ma wejść tu. Najlepiej jakby wyszedł do mnie tu. O. Tu. cztery milimetry kwadrat. Co to za papier? cztery milimetry kwadrat to już nie są przelewki. O, mam cię. O, mam gostka. I co teraz? No i teraz trzeba zrobić sobie miejsce tu. Tu na boki. O. No i obsadzamy go, nie? Te skrzydełka możemy mu podgiąć. Podgiąć w sensie rozczapierzyć na boki, żeby się ładnie zaskoczyły w obudowie, nie? Raz. Nie wiem, czy to widzicie na tym GoPro, ale z obu stron są skrzydełka i tutaj jest skrzydełko. O, pyk. I je troszeczkę rozginamy na boki. I próbujemy wepchać w to gniazdko, które sięgnę. No oba sięgnę teoretycznie, wiecie? Jak ty idziesz, kabel? Którędy jeszcze by cię przepchać? Żeby był bardziej taki elastyczny. Tędy jeszcze, pod tymi dwoma. Chodź tu.
I chodź tu, o. I teraz stąd. I teraz który mi by, by mi pasował bezpiecznik, bo, bo sięgnę do obu, bez problemu. E, czy osiemnaście, czy dwadzieścia? Ale już wiem. Osiemnastka to był, e, to jest zasilanie wzmacniacza jakby był. A dwudziestka to jest przez tą blaszkę zasilanie niczego. Ten jest w jednym rzędzie szesnaście osiemnaście. Zrobimy, że szesnastka przeszła w osiemnastkę. Wzmacniacza tu się nie, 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 nie spodziewam. Jakby co, to można go wziąć stąd. Czyli osiemnaście. osiemnaście, moi drodzy, to jest pin numer siedemnaście, czyli który? Ten bliżej środka. Czyli ten. Czy ten? Jak to wchodzi tak? Ten czy ten? Tak wchodzi. Czyli siedemnaście. To jest ten. To jest ten. Czyli to jest ten. No dobra, no to my tego pina tam, on jest tak, ten pin, czyli ten pin też tutaj ma być tak. Tam wsadzimy. On musi wejść w, w pozycji swojej, bo inaczej go nie, nie wklikniecie. Zasłaniam. No właśnie. Blokada się nie cofnęła? Nie. O, jak tu wszystko ciągnie. Te piny są tutaj od tej strony zamknięte. Nie ma możliwości wsadzenia pinu, ale numer. To nie jest, czy to jest zaślepka? Czy to jest czarna zaślepka gumowa? Bo bez sensu, żeby robili yy, zaślepka. Wiecie, bezsensownym, żeby robili skrzyneczki. Tym nie wypchnę. Żeby robili skrzyneczki, które plastikiem są za, za, zaślepione, nie? Tak, i to są zaślepki, a ja tak pcham i pcham. To tą jedną mogę, widzicie te zaślepki?
No tak stało ładnie i teraz będę tu się pieprzył. O, takie gumki. To mogę wyjąć. Nie mam takich grubych zaślepek, sobie schowam. Patrzcie, to jest taka zaślepka gumowa. A ten drugi tam schowam z powrotem. O! Nie spojrzałem w gniazdko, czy jest przelotowe. Tylko pcham jak... O, widzicie? Wpycham teraz, cyk. Na swoje miejsce. No, wejdź. O, jest. Ori klik słyszałem. Słyszałem ori klik. Gniazdko mamy tutaj. Tutaj. Dobrze to teraz wy, wy, wymyśliłem, że to pin numer osiemnaście jest. Tak, to jest tu, to jest tu. My gniazdko mamy tu. Na pinie numer siedemnaście, a pin numer siedemnaście to jest, to jest bezpiecznik numer osiemnaście według schematów. No to co? Moi drodzy, no tak to wygląda takie przepinowywanie. Ja tego sobie polutuję. Wezmę i zlutuję go. Puszczę dołem nawet. Tędy. O. I tam dołem. I tam niech będzie zlutowany. I tyle. I to, i to gniazdko po prostu wkłada się tutaj. I, i pomyślimy wtedy, co z tą skrzynką zrobimy, nie? Tutaj założymy bezpiecznik w to miejsce. Zamiast z tego tutaj na, na, na tą szynę metalową, na, na tą szynę dochodzi napięcie główne, nie? Tędy to, to jest z akumulatora, tędy przez dwieście amper wchodzi z alternatora, a to są wyjścia już. Um, I my to, co szło tu do alternatora, w ogóle tutaj jest pęknięte, widzicie? Tu jest takie pęknięcie, to się urwało i to była taśma naklejona. I ja się zastanawiam i teraz wiem, po co ona była tutaj. To już coś musiało się dziać. Tutaj dołożymy taką śrubkę jak ta, specjalną. Tu bezpiecznik dwustuamperowy, taki ten Midwal. I stąd i tutaj dojedziemy tym przewodem.
Dobrze. Jestem przygotowany. Patrzcie. Tu jest ten od yy, alternatora. No on jest trochę tutaj yy, podciągnięty do góry, tutaj złapany, tu to wszystko się połamało, te trytki. I idzie sobie tam do alternatora, nie? Luźno. Luźno, tu jest na dole luźno. Tu go mogę trochę pociągnąć, żeby był luźniej, to tam, tam będzie luźniej i takie tam. Nieważne. Starczyło go w każdym razie, ale zobaczcie, ja jak rozbieram takie samochody, zawsze znajduję jakieś kwiatki. Tutaj wam pokażę. Widzicie tam na dole, jak jest mokro? Tam na dole mokro błyszczy. I tu? Bo wystarczy ruszyć ten króciec. Tu, tu jest jakaś nowa chłodnica? Nie, ale to jest tak luźne, że tu wystarczy ruszyć króciec i tu spod spodu wali woda. Druga sprawa, którą muszę załatwić. Zobaczcie na to. Cięgno wybieraka, nie? Skrzyni tu spada. Nie ma w ogóle tu żadnego zabezpieczenia. Tu na końcu. Nie wiem, czy powinno być takie. Takie to jest... Ach, nie podniosę go. To jest na specjalny króciec, a tutaj nie wiem, co powinno być i co ja mam tu tak zrobić. Czy tak wyjechać, to słabo. Jakiegoś wkręta im tu wkręcę, żeby to tak nie wy-, to żeby to nie wypadło i powiem. No, takie cuda. Tam powyrywane różne rzeczy są. Także było tutaj grzebane, było, było. Moi drodzy, działamy dalej. Sprawa będzie wyglądała tak. Mam bezpiecznik dwieście amper, taki. Mam tą specjalną śrubkę z kwadratowym łbem. Wciskamy ją tutaj. Muszę ją tu wpukać. Tu idzie bezpiecznik. Czekajcie, muszę to wpukać. Wpukać, bo inaczej nie, nie zrobimy. Jeszcze kawałeczek. Kawalątek. Ona nawet dochodzi chyba tam do końca. No i patrzcie, to jest tak. Tu idzie nakrętka. A tu podejdzie nasz kołeczek, nasz pinik, nasz konektorek z tamtego. Mam nadzieję, że, że on tutaj wejdzie. Po paru chwilach wygląda to tak. Zobaczcie. Tam jest w tym miejscu pięknie założony przewód od alternatora. Tu ma luz.
O. Skrzyneczka jest zakręcona, tam wtyczuszkę zapomniałem zapiąć to zabezpieczenie fioletowe, nie chciało mi się zapiąć. No trzeba zapiąć, bo inaczej wam nie wejdzie gniazdo we wtyczkę, nie? Ten bezpiecznik to założymy sobie na koniec, jak będziemy testować. Tutaj, <laughs> moi drodzy, no tu wkręciłem śrubkę, normalnie śrubkę M osiem, tak trochę w głąb, żeby to nie wypadało. No i to już jest prawie jak oryginał, nie trzeba nic z tym zrobić. Na, nasmarowałem te cięgna i już. Dobra, skręcam to według zdjęcia. Muszę znaleźć zdjęcie, jak były te wszystkie główne przewody. Skręcamy według zdjęcia, podstawa akumulatora, akumulator, filtr i zobaczymy, czy ten bezpiecznik w tym gnieździe drugim będzie działał. <laughs> O, jak widzieliście, trochę roboty zrobione. Złożone zostały te dwie klapy. To co, podłączamy pierwsze. Trzeszcz, zatrzeszczał. O, siedzi, dobra, nie będę na razie przykręcał. No i co? Światła, tak? Moi drodzy, światła. Od razu zapłon, idziemy na żywca. Światła mijania. I światła z tyłu, no żeby nie było. Tutaj nie pali ta góra. Ale ta góra to się zgłasza, trzeba zobaczyć tu żarówkę. Tam nie pali prawa strona. Tu pali lewa po lewa.
Mijania tutaj nic nie pali. Tamtą będziemy obserwować. Wkładam bezpiecznik. Uwaga, w ten pin, tak? To muszę jeszcze za, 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 zakleić. I tutaj gdzieś napiszę na tym F szesnaście na F osiemnaście. Uwaga, wkładam. Tadadam! Zapaliło się światło. Zapaliło, tu się zapaliła pozycja. A co się zapaliło z tyłu? Tu się prawa strona zapaliła. A tutaj coś nie pali chyba. Te żarówki. I te. No ale zapaliły, brawo ja. Brawo ja, tam pełno błędów się wygenerowało. Mogę akumulator podłączyć. Yy... No, czyli to to, słuchajcie. No to temat zamknięty, tu nic więcej nie, nie, nie będę robił, skasuję błędy. Yy, ten bezpiecznik tutaj siedzi, tutaj naklejam tasiemkę. To w ogóle jest urwane, nie? O, to jeszcze chciałem wam pokazać. Tutaj nie ma w ogóle uchwytu na śrubę przy obudowie filtra. Także było tu grzebane. Zakleić, tu napisać F szesnaście, strzałka F osiemnaście i będzie jasne, nie? Powiecie, czemu nie użyłem tamtej skrzynki? Słuchajcie, no bo tamta ona ma inną konfigurację trochę, to jest skrzynka do przedefeli, Octavii, Golfów piątek i tak dalej. I ona ma troszeczkę inną konfigurację, inaczej bezpieczniki. Ma inny numer. No nie, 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 nie będę ryzykował. Uparłem się, że naprawię tą. No i zobaczcie, tam jest, nie? Elegancko zrobione. Zresztą na zdjęciu widzieliście. Petarda. No petarda. Udało się. Udało się. Pali się. Pali się wszystko. Żarówki z tyłu zobaczę. Skasuję błędy i to wszystko. Moi drodzy, z, pozdro- z pozdrowieniami dla Octavia Klub Polska. Trzymajcie się. Hejka.